Dobrze. Halo, halo, dzień dobry. Holms znowu nadaje. Zabić Smoka. Dostałem taki starter. Przelećmy na szybko starter. Później tutaj te dodatki, które wydrukowałem. Później zrobimy cięcie. Ja się zapoznam z podręcznikiem głównym, wynotuję co tam najważniejsze i dogramy. A na razie rzut oka na starter. Bardzo przepiękne grafiki są, tak? Jeszcze jest ten, wspieram to, organizowana ta zbiórka. Chyba podstawowa wersja gry około 120 kosztuje, jeżeli się dobrze nie mylę. Natomiast bym brał tą bardziej rozszerzoną, bo tam fajne figurki są, a w tej grze idealnie będzie się to sprawdzać, nie? Z tymi figurkami fajnymi, z tymi pięknymi obrazkami tutaj. Zagrałem sobie u Wojtka Rosińskiego i całkiem sympatyczna gierka. Na czym tutaj polega ten starter? Opisane, tak, dla początkujących graczy, co to są za kostki, co to jest za gra fabularna. Tutaj mamy z intra, z trailera, tak? Rysunek, jak korzystać ze startera, tekst przygody, tło fabularne i krótka, krótka tutaj przygoda, taka mini przygoda, przedstawiająca wszystkie tutaj mechaniki. Pierwsza komnata, ciemna komnata i jest rozpisane, tak? Co tu należy robić, test atrybutów, czyli ten. A tworzenia chyba postaci nie ma w starterze, co? Czy tylko będzie już gotowa postać? Mamy tutaj walka, jak wygląda. Rundy, tury i inicjatywa. Tak jak eksploracja, walka jest także podzielona na rundy. W trakcie rundy każdy uczestnik rozgrywa swoją turę w kolejności od najwyższej do najniższej inicjatywy. Inicjatywa bohaterów ustalona jest na początku walki rzutem K6 plus szybkość. Inicjatywa przeciwników równa jest ich wartości ruchu. Jeżeli bohater gracza ma taką samą inicjatywę jak jeden z przeciwników, przeciwnik rusza się pierwszy. Jeżeli bohaterowie zaskoczą przeciwników, na przykład poprzez dotarcie do komnaty tajnym korytarzem, mają ułatwienie w rzucie na inicjatywę. <clears throat> No i teraz to, co te gryzki tu lubią najbardziej. Atak, obrona, obrażenia. W trakcie każdej z rund w walce każda postać może wykonać ruch oraz akcję. Liczbę pól, o jakie może się poruszyć postać, wyznacza Wartość jej atrybutu ruchu. Można tutaj na mapie taktycznej rozgrywać to, tak? Patrzeć na ruch i rozgrywać, tak jak w dedekach. Ruch może zostać rozdzielony na część przed wykonaniem akcji i po niej, czyli krótka, długa tura. Kiedy postać gracza atakuje lub broni się przed atakiem przeciwnika, wykonuje test sprawności związany z bronią, z której korzysta. Niezależnie od sytuacji, zdanie testu oznacza, że przeciwnik otrzymuje obrażenia, a porażka, że postać gracza. Chodzi tutaj, że mistrz gry nie rzuca, tak, tylko gracz rzuca. Masz sukces na trafienie, to ty trafiasz. Jeżeli masz pecha, nie trafiłaś, no to przeciwnik cię trafia, tak? Uproszczenie takiej mechaniki, co miało przyspieszyć tą walkę, ale czy przyspieszyło? Zaraz do tego dojdę. A sama nie ma broni dystansowej lub rzucanej, nie zadaje żadnych obrażeń w obronie. Ok. Obrażenia równe sumie siły postaci i odpowiednio ataku lub obrony dzierżonej przez postać broni. Wynik 1 przy obronie lub 20 przy ataku oznacza podwójne obrażenia, czyli albo krytyk, albo pech. Życie i pancerz. Kiedy postać otrzymuje obrażenia, odejmuje je od swojej aktualnej wartości życia. Wiadomo. Jeżeli postać miałaby otrzymać obrażenia, a posiada punkty pancerza, zamiast tego traci jeden z nich. I tu dochodzę do sedna, że walka miała być przyspieszona poprzez rzut tylko przez gracza, ale te punkty pancerza troszeczkę ją tutaj przymuliły tę walkę. Bo jeżeli postać ma punkty pancerza albo stwór ma punkty pancerza, to pierwsze obrażenia wchodzą, niszczą ten punkt pancerza, a w życie nic nie idzie. Jak ma dwa punkty pancerza, musisz dwa razy trafić, żeby ten pancerz zlikwidować, tak? I nic nie wchodzi. I walka troszeczkę się nam tu wydłuża. Jeżeli ja bym to prowadził, to bym haka tu wprowadził swojego, że te punkty pancerza nie trzeba zbijać, ale po prostu tak jak w innych grach, tak odejmujesz na przykład dwa punkty pancerza masz, no to obrażenia minus dwa punkty pancerza równa się to, co wchodzi w ciebie, tak? To by znacznie przyspieszyło tutaj walkę i takiego haka tutaj bym użył. Natomiast wiem, co autor miał na myśli, <clears throat> bo chcę skorzystać z tych narzędzi na karcie postaci, gdzie można będzie sobie pancerz samemu naprawiać i tak dalej. Ale niszczenie pancerza też można w inny sposób by było zrobić, tak? Można na przykład, że przy krytyku, przy pechu, Nie, przy pechu to broń. Przy krytyku przeciwnika, jeżeli przeciwnik nas wjeżdża z maksymalnymi obrażeniami, wtedy krytyk i pancerz się niszczy, odejmujemy jeden, tak? I na takiej zasadzie to. Ewentualnie jak się ma tarczę, to żeby każdy mógł coś takiego zrobić jak strzaskanie tarczy, tak? I wykorzystuje strzaskanie tarczy, tak? Czyli ignoruje wszystkie obrażenia w tym danym ataku, ale tarcza jest niszczona. Na tej zasadzie bym tutaj zrobił tego haka, bo z tym zbijaniem punktów pancerza troszeczkę dwa razy dłużej wydłuża tą walkę, tak? Także tego haka bym wprowadził i by było naprawdę walki bardzo szybkie. Zbrojownia, znaleziony ekwipunek, kości skarbów, magiczny tom. Na razie tak przeglądamy sobie starter, tak jak mówiłem. Później zrobimy cięcie, zapoznam się z podręcznikiem głównym, wynotuję co najważniejsze i dogramy. Frakcje, morale, ucieczka z walki, taktyka przeciwników. Komnata z dziurą w ścianie, K6 plotki. Te ploteczki też fajne tabele losowe tam są właśnie w podręczniku. Postacie neutralne. Także sympatyczna gierka. No i przede wszystkim bardzo piękne grafiki tutaj mamy, tak? Tak mniej więcej starter wygląda. Karta postaci jak wygląda. Wpisuje się tu imię, rasę. Mamy 4 rasy w podręczniku głównym do wyboru, tak krasnolud, elf, ork i człowiek. To jak podręcznik główny będziemy opisywać, pokażę tam dodatkowe cechy się dostaje, tak. Archetyp. No archetyp, czyli klasa postaci, tak. Życie, max się wpisuje aktualne, mana, w manie fajnie jest zrobione, bo dostajemy, jeżeli ten mamy czarować, te czary są wpisywane jako tomy tutaj i też zajmują sloty. I proszę ja was, można wybrać sobie, na przykład ja miałem czar elektromancja i na trzech poziomach, tak, jest na pierwszym jakiś tam rażenie prądem poprzez dotyk, na drugim poziomie wystrzeliwanie pioruna w linii prostej z ręki na odległość i przy trzecim poziomie burza piorunów, tak? I w zależności od tego, znamy te wszystkie, nie? Ale w zależności od tego, który czar w danej chwili chcemy wykorzystać, czy z pierwszego, czy z drugiego, czy z trzeciego poziomu, wtedy tyle many spalamy.
Czyli na przykład 4 many miałem, wywołałem burzę piorunów, to już 3 zużyłem, bo to z trzeciego poziomu, została mi jedna mana, tak? I jedynie mogę tutaj w tym przypadku jeszcze przez dotyk za jedną manę czar wykorzystać. Mana się odnawia po długim odpoczynku, po wyspaniu, tak? <clears throat> Ale przy spaniu rzucamy na potwory wędrowne. Siła, wiadomo, z walką i tak dalej. Sprawność, bardziej zręczność, strzelanie, coś w tym stylu. Magia to wiadomo, rzuca się na magię, jak czary chce się wykorzystywać. Szybkość i do inicjatywy i do szybkości ruchu mamy. Biegłości właśnie tu wpisujemy, jakie tam startowe biegłości, to przy tworzeniu postaci będą. Amunicja, pochodnie, zapasy, jedzenie i różne takie inne zapasy. Narzędzia to do właśnie do naprawy pancerza, do leczenia się, czy mamy bandaże i tak dalej. Mówimy, dobra, wykorzystuję, mam bandaże, tak, wykreślam jedne narzędzia. Komponenty, możemy komponentami wzmacniać czary. O, dodatkowe kostki dostajemy. Albo tworzyć sobie mikstury, które też specjalne tutaj zdolności mają. To przy omówieniu podręcznika głównego będzie. Poziom się wpisuje tutaj w gwiazdkę, punkty doświadczenia, pancerz maksymalny i zredukowany po uderzeniach. Rana, stopień trudności, tak? Jeżeli po pierwszych walkach i tak dalej spadnie nasza żywotność. Gdzie jest żywotność? Już przegapiłem. Dobra, to zaraz. Gdzie jest życie? O, tu jest życie, dobra. Jeżeli życie nasze spadnie do zera, wtedy otrzymujemy ranę o stopniu trudności takim, który miał potwór, który nas zaatakował, tak? I możemy później się wyspać, ale jeżeli drugą dostajemy ranę, to wtedy już postać nasza umiera. Plecak, liczba slotów, sztylet za darmo mamy, tak, złoto. Tak mniej więcej wygląda karta postaci. Tu jest, wydrukowałem z tego, z ekranu mistrza gry, co tu mamy. Ważne zasady, szybkość, testy, łatwe, trudne, stopień trudności. Ok, to przydatne akurat. Inicjatywa, inicjatywa graczy, walka, atak i obrona, eksploracja, przeszukiwanie, odpoczynek. Nic się nie martw, będzie dobrze. Nastawienie NPC-a.
Naprawa pancerza, o, reputacja, ważenie eliksirów, rzucanie czarów, kości skarbów, temperatura, wiatr, opady, kilka imion losowych, rozmaite tabelki. Co tu mamy? Kula z zaklętą w niej mocą. Miecz pradawnego króla. Zakazana księga. Przypisy. Coś wybucha, otwiera się portal i coś bardzo niefajnego z niego wychodzi. Potwory atakują. Losowa postać. Czyli bohater niezależny losowy, tak? Rasa, profesja, motywacja postaci. Tęsknota, miłość, honor, ambicja. Jeszcze tutaj bym dodał wygląd. Jakaś cecha wygląda, czy szrama, czy kusztyka, czy coś takiego, nie? A tu mamy pułapka miesiąca, łup miesiąca. Wiecie co, ja chyba to na dwa odcinki, nie, na trzy nawet zrobimy tego Zabić Smoka. Pierwszy rzut okiem na starter, drugie na podręcznik główny, jak już przeczytam ten podręcznik główny, a trzecie tam jest to przygoda i omówimy tą przygodę. Dobra, to jeszcze to omówimy przy starterze. Uruchomienie pułapki. Postać otrzymuje jedną mutację, która może zostać usunięta jedynie poprzez rzucenie czaru leczenie na drugim poziomie w świątyni dobrego prawego bóstwa. Ok, rzucamy kostką. Postać rozpływa się, stając się częścią szlamu. Nogi postaci zmieniają się w nogę ślimaka. Ruch spada o 1. Postać nie może mówić ani rzucać czarów. Zamiast tego krzyczy jak koza. Śmiechowe. Miejsce kontaktu staje się ropiejącą raną. Postać traktowana jest jak ranna. Wylosuj wszystkie atrybuty na nowo, jak przy tworzeniu postaci. O! Ha. To już takie fajny efekt szlamu, chaosu. Opuszki palców postaci kamienieją, pozwalając jej tworzyć iskry, pstrykając nimi. Skóra postaci zamienia się w odrażające łuski, plus 1 punkt pancerza, odnawiający się co świt. Na ciele postaci pojawia się znamię chaosu, działające jak tom z losowym czarem. A te ostrze chaosu? Że to ciekawe jest właśnie, nawet jakiś przedmiot chaosu można wymyślić magiczny, że jeżeli wyrzucisz jedynkę, wtedy rzucasz jeszcze raz na wszystkie cechy i twoje cechy się mieszają, tak? <laughs> To może być ciekawy efekt.
Fajne. Podoba mi się. Teraz te ostrze chaosu zobaczmy. Przeklęty miecz, atak, obrona. O zmierzchu każdego dnia, w trakcie którego postać dobyła ostrza chaosu, wykonaj rzut K6 dla sprawności, siły, szybkości oraz magii. W wypadku wyników 1-3 zmniejsz atrybut o 1. O! Tu można dodać do takiego ostrza. A w wypadku wyników 4-6 zwiększ jego wartość o 1. Okej, fajne. O zmierzchu każdego dnia. Jeżeli jakikolwiek atrybut spadnie w ten sposób do zera, postać zamienia się w kałużę szlamu chaosu. Jeżeli wartość jakiegokolwiek atrybutu wzrośnie w ten sposób do 8 lub więcej, postać zostaje przemieniona w demona, a gracz traci nad nią kontrolę. Uuu. Niezłe. Ostrze chaosu. Dobra. Może coś takiego się wprowadzi. Dobra. Taki krótki rzut oka na starter. Także spodziewajcie się nie jednego długiego odcinka Zabić Smoka, tylko pierwszy starter, drugi będzie podręcznik główny, jak już przeczytam, i trzeci ta przygoda, ta początkowa, nie? Na razie, do zobaczenia, bye. Hej, hej!
From a cruel and cunning warlord, hitherto unchallenged.
Czarownik, czarownik, ty dać łapka w górę.
What fate awaits them in the darkness?